Wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmiku. Dzisiaj dalszy ciąg naszej nauki na szydełku. I dzisiaj poznamy słupki reliefowe, które posłużą nam do wykonania ściągaczy.
Chodzi. I najbardziej
Ja jeszcze Wam pokażę, w poprzednim filmiku ja źle wstawiłam graficzny symbol słupków i dzisiaj Wam pokażę, co ja źle wstawiłam za chwileczkę. Ściągaczy. Ja najbardziej lubię robić odzież, więc ten ściągacz bardzo mi jest potrzebny, ale te słupki znajdą zastosowanie w różnych robótkach. Także nauczmy się i zobaczmy, jaki jest symbol graficzny takich słupków. Wykonuję łańcuszek. Wiadomo, że robię na dowolną liczbę oczek, dlatego że to jest próbeczka i po prostu się uczymy. I wykonuję pierwszy rządek, wykonuję wszystkie oczka, wszystkie normalne słupki. Na pierwszym rządku wykonuję wszystkie słupki. Ale słupki już znacie, więc nie będę się jakby zatrzymywała nad wykonaniem słupków, tylko szybciutko zrobię pierwszy rządek i pokażę Wam, jak robić słupki reliefowe. Ja zrobiłam calusieńki rządek i teraz odwracam moją robótkę, robię sobie 3 oczka łańcuszka i rozpoczynam. I teraz tak, słupki reliefowe mogą być od przodu łapane albo od tyłu łapane. Te od przodu łapane tworzą jakby takie słupki wypukłe, natomiast łapane od tyłu tworzą wklęsłe słupki. I teraz zobaczcie, na czym polega wykonanie słupka reliefowego. Łapiemy, tak jakby otulamy. Zobaczcie, nie łapiemy normalnie, tak jak wbijaliśmy w słupek, jak się uczyliśmy robić słupki, tylko otulamy, łapiemy za słupek, wbijamy w tą dziurkę przed słupkiem i wyjmujemy szydełko za słupkiem. I robimy tak, jak robiliśmy słupki. Tak samo. W ten sposób. Przed słupkiem wyciągamy szydełko za słupkiem, łapiemy nitkę, wyciągamy tą nitkę i robimy słupek. I dalej. Wbijamy przed słupek, wyciągamy szydełko za słupkiem i robimy nasz słupek. I powstają nam oczka takie wypukłe, które są w naszą stronę wysunięte. Natomiast jeżeli będziemy wykonywać, że od spodu wbijamy szydełko nie tak jak przy słupku wypukłym, tylko odwrotnie, wbijamy tutaj szydełko, to powstaną nam słupki wklęsłe. Ale to za chwilę. Zróbmy cały rządek słupkami wypukłymi. Wbijam przed słupek, wyciągam za słupkiem i robię zwykły słupek. Tylko że on powstaje nam inny. Dobrze. No tyle może wystarczy. I to mamy słupki wypukłe, czyli słupki reliefowe łapane od przodu. Drugi rodzaj słupków reliefowych łapanych od tyłu. Zobaczcie, wykonujemy w ten sposób. Nie wbijamy tak, tylko wbijamy od tyłu robótki. Oczywiście nawijamy, wbijamy od tyłu i w ten sposób wbijamy, czyli jakby oplatamy ten słupek w odwrotną stronę. W ten sposób. I są to słupki reliefowe, łapane od tyłu, czyli słupki wklęsłe. Zobaczcie, już to widać. Tu mamy te słupki w moją stronę wysunięte, a tu mamy te słupki schowane. Ja jeszcze parę słupków wykonam i zobaczycie, jak to wygląda.
Te słupki oczywiście można robić 2 razy nawinięte, 3 razy nawinięte, w zależności od tego, co nam jest do wzorów potrzebne, ale o tym będziemy uczyć się w kolejnych lekcjach. Pokażę Wam różne właśnie zastosowanie tych słupków reliefowych. Ale zobaczcie, teraz jak zrobimy w tą stronę, to te słupki nam w ogóle inaczej wychodzą. To, co tu wychodziło po lewej stronie, tak teraz tu wychodzi po lewej stronie. W ten sposób. A jeżeli będziemy wykonywać jeden słupek od przodu, drugi słupek od tyłu, to wyjdzie nam ściągacz. Ja Wam za chwilkę pokażę ściągacz, tylko teraz zrobię znowu sobie słupkami normalnymi jeden rządek. Tak wychodzą, tutaj są łapane od przodu, one są wypukłe w tą stronę, tu są wklęsłe, czyli zobaczcie, ten brzeg mamy tu i te słupki mamy jakby przesunięte do tyłu naszej robótki. Także ćwiczcie te słupki, one są bardzo przydatne, a w szczególności ja wykorzystuję ich do wzorów strukturalnych, które będziemy się uczyli w późniejszym czasie, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ściągacz. Sobie rządek słupkami i teraz robię sobie 3 oczka łańcuszka jako pierwszy słupek, ten brzegowy. I teraz zobaczcie, jeden słupek łapany od przodu, reliefowy, a drugi łapany od tyłu. W ten sposób. Źle złapałam, przepraszam. A drugi łapany od tyłu. Jeden łapany od przodu, a drugi łapany od tyłu. Mi bardzo trudno było zapamiętać tą nazwę słupki reliefowe i dla mnie bardzo długo te słupki nazywałam słupki wypukłe i słupki wklęsłe. I jak chcecie, to sobie możemy zostać przy nazwie wypukłe i wklęsłe.
O. Jeden wbijamy, wyciągamy i robimy zwykły słupek, a drugi od spodu. O, i robimy zwykły słupek. I od spodu. I jeszcze zrobię jeden rządek i pokażę Wam, jak to wyszło. Kończymy naszym słupkiem brzegowym. Wyraźnie widać, które słupki mamy wypukłe, a które słupki mamy wklęsłe. Zobaczcie, pierwszy słupek mamy wypukły, drugi mamy wklęsły. I przy robieniu ściągacza po prostu wszystkie słupki, które widzimy, że idą w tą stronę, to łapiemy od tej strony. Te, co idą od spodu, to łapiemy, źle złapałam nie całą nitkę, to łapiemy od spodu robótki i robimy słupek. Od wierzchu i od spodu. Od wierzchu i od spodu. Przerobię do końca i pokażę Wam, jak to wychodzi. I jeszcze Wam pokażę, w poprzednim filmiku ja źle wstawiłam graficzny symbol słupków i dzisiaj Wam pokażę, co ja źle wstawiłam za chwileczkę. I od spodu.
Od wierzchu, od spodu i kończymy normalnym słupkiem brzegowym. O, i zobaczcie, wychodzi nam taki ściągacz, który nam się rozciąga. I tak możemy sobie zakończyć naszą robótkę, na przykład przy szyi w taki sposób i będzie ładnie wyglądało. Jeżeli robimy na szydełku, to wszystkie ściągacze możemy sobie tak wykonać. Bardzo ładnie to wygląda. Wam pokażę to, co się pomyliłam, znaczy to, co źle wstawiłam w poprzedniej lekcji. Pokazywałam Wam słupki, które są źle zrobię, które są łapane od góry, że robimy raz, dwa i trzy i łapiemy górą. W ten sposób. Jedno oczko łańcuszka i znowu 1, 2, 3 i łapiemy, a ja narysowałam symbol kępki, a nie takiego wachlarza. Zaraz wam i chcę to właśnie naprawić. To są trzy słupki łapane górą. O, trzy słupki i je są łapane górą. Jeszcze jedną grupę zrobię. 2 i 3. I to jest przedostatnia nasza grupa na naszej próbce. I jeszcze jedną zrobię. Raz, dwa. I na końcu Wam pokażę do tego symbol graficzny.
A to, co ja pokazałam, to są kępki i to, co ja pokazałam w zeszłym tygodniu, i to wygląda w ten sposób, że wbijamy, robimy 3 słupki w jednym punkcie, o, i nie kończymy, a na koniec zbieramy razem. Raz i nie kończymy, 2, 3 i zbieramy razem. I powstaje nam, zobaczcie, nie takie wachlarze, tylko takie kępki. Wiadomo, można sobie zrobić 5 na przykład. Pokażę Wam 5, jak wygląda. 1, 2, 3, 4, 5 i zbieramy. O, i widzicie, wychodzą nam takie kępki. I przepraszam za pomyłkę, z rozpędu coś takiego zrobiłam. Także tak robimy wachlarze, ich może być więcej łapanych górą, czyli to są słupki łapane górą. Natomiast tutaj mamy kępki słupków i robimy ich tak, że wychodzą z jednego. Jest to jakby połączenie tych słupków, które pokazywałam Wam pierwsze, że kilka z jednego słupka i zbierane w kępkę, tak jak pokazywałam, że zbierane słupki od góry. Także tak to wygląda. Ja skończę ten, a nie, nie zrobiłam jednego oczka, o, przedzielającego. I teraz 1, 2, 3 i łapiemy górą. 1, 2, 3, łapiemy górą i tak sobie do końca rządka możemy przerobić. Oczywiście symbol graficzny Wam pokażę do tego jeszcze raz. I jeszcze raz przepraszam za pomyłkę.
Także dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych lekcji, gdzie będę chciała Wam pokazać w jak najszybszym czasie, jak robimy warkocz na szydełku. No i chciałabym rozpocząć robienie na szydełku bluzeczki z kapturem. Dziękuję bardzo.